Zaczyna się niezła impreza. Muzyka dudni w uszach. Tylko 6 osób, kameralnie. I w dodatku połowa w ogóle się nie zna. Wyobraźcie sobie, że w grupie sześcioosobowej jest zawsze grupa trzech osób, w której każdy zna każdego, lub taka trzyosobowa grupa, w której nikt nikogo nie zna. I jest to naukowo udowodnione. Matematycznie sprawa wygląda tak. 6 osób to 6 punktów. Niebieskimi krawędziami łączymy osoby, które się znają. Czerwonymi te, które widzą się po raz pierwszy. Powstaje taki oto graf. Wszystkie możliwe krawędzie są kolorowe, bo przecież ludzie albo się znają, albo nie. Ponieważ zawsze mamy wykazać, że w grupie 6 osób 3 się znają lub nie znają, to zawsze też 3 wierzchołki są połączone krawędziami o tym samym kolorze. Aby jeszcze bardziej uprościć. Panie na lewo, panowie na prawo. Niech nasza szóstka gości ustawi się jeszcze inaczej. O tak! Teraz łatwiej pokażemy, że z prawem o trójce znajomych lub nieznajomych mamy rację. Z każdego wierzchołka wychodzi 5 krawędzi. Przynajmniej 3 z nich będą jednego koloru, na przykład niebieskiego. Jeżeli w tym gronie są 3 osoby, które się znają, to połączą je niebieskie krawędzie tworzące trójkąt. Jeśli krawędzie będą czerwone, wówczas 3 te osoby utworzą trójkę ludzi nieznających się, połączonych czerwonymi krawędziami. Czy 6 osób to absolutne minimum gwarantujące znajomość lub brak znajomości pośród trójki z nich? Sprawdźmy zatem 5 osób. Pięcioosobowy graf znajomości da się pokolorować tak, aby nie stworzyć niebieskiego ani czerwonego trójkąta. Czyli piątka osób nie wystarcza do udowodnienia naszej tezy. Zatem 6 to do tego liczba minimalna. A czy można na przyjęcie zaprosić odpowiednio więcej osób, tak aby mieć pewność, że nie tylko trójka, ale nawet czwórka czy piątka osób nie zna się lub zna się?
Tym tematem zajął się uważany za geniusza brytyjski matematyk filozof Frank Ramsey, który ponoć w tydzień nauczył się języka niemieckiego. Co wymyślił nasz geniusz? To, że dla dowolnej liczby n zawsze można zaprosić wystarczająco dużo osób, aby wśród nich znalazło się n takich, które znają się nawzajem lub całkowicie nie znają. Najmniejszą liczbę zaproszonych gości, aby można było znaleźć takie n osób, nazywamy liczbą Ramseya. Wcześniej udowodniliśmy, że trzecią liczbą Ramseya będzie 6. Dlaczego? Bo szóstka to najmniejsza liczba osób spełniająca nasze założenie. Przypomnijmy, chodziło o to, by trzy osoby w gronie naszych gości nie znały się bądź się znały. Mimo że, jak sami widzicie, liczby, o których mówimy, nie są duże, to wciąż wyliczenie kolejnych liczb Ramseya jest dla nas nieosiągalne. Czwartą liczbę Ramseya udało się znaleźć w 1955 roku. Wynosi ona zaledwie 18. Do dziś nie wiemy, ile wynosi piąta liczba Ramseya, a co dopiero kolejne. Znamy je tylko w przybliżeniu. Na czym polega trudność w ustaleniu tych liczb? Aby wskazać n-tą z kolei liczbę Ramseya, należy pokazać przykład grafu pełnego o Rn-1 wierzchołkach, który nie zawiera podgrafu pełnego o n wierzchołkach i tym samym kolorze krawędzi, oraz wykazać, że każde kolorowanie grafu pełnego o Rn wierzchołkach taki podgraf pełny zawiera. Niestety nie da się łatwo sprawdzić, czy każde kolorowanie zawiera taki podgraf. Musimy więc sprawdzić wszystkie możliwe kolorowania. Piąta liczba Ramseya wynosi co najmniej 43. A więc graf pełny o tylu wierzchołkach ma aż 903 krawędzie. Jak wiemy, każdą krawędź można pokolorować na dwa kolory, a więc wszystkich możliwych kolorowań jest aż 2 do potęgi 903. To więcej niż liczba atomów w całym wszechświecie. I tak oto z naszego kameralnego przyjęcia przenieśliśmy się w zupełnie niekameralny kosmos.